Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, pozdrawiam Was z naszej wspaniałej centrali. Pozdrawiam Was z miejsca, gdzie bije serce naszego wolontariatu misyjnego Salvator i zapraszam Was dzisiaj na konferencję o Hiobie. Macie okazję wysłuchać tej konferencji, ponieważ z powodu epidemii, z powodu przymusowego zamknięcia w domach nie możemy organizować spotkań regionalnych, nie możemy spotykać się na naszych tradycyjnych spotkaniach w regionach, by móc na modlitwie, na dzieleniu się słowem przygotowywać się do wyjazdów misyjnych i formować duchowo do tego, by być dobrymi wolontariuszami. Konferencja o Hiobie jest to konferencja, która była przygotowana na spotkania regionalne i w marcu region śląski miał okazję, miał szansę, miał szczęście jeszcze zorganizować swoje spotkanie i tę konferencję wygłosiłem właśnie im podczas spotkania regionalnego dla regionu śląskiego. Konferencję o Hiobie oparłem o rozważania księdza biskupa Grzegorza Rysia zawarte w zeszytach formacji duchowej wydawanych przez nasze salwatoriańskie Centrum Formacji Duchowej. Jest tu bardzo, bardzo wiele tekstów. Bardzo wiele tekstów dotyczących Hioba. Ja spośród wielu tych tekstów zostałem zauroczony pewnym podejściem do postawy Hioba. To podejście w sposób ciekawy, interesujący opisał ksiądz biskup Grzegorz Ryś. Ja postanowiłem, że podzielę się z wami tym, co sam odkryłem, czytając tak Księgę Hioba, jak i właśnie konferencję księdza biskupa Grzegorza Rysia. Wiecie, kochani, Hioba my wszyscy dobrze znamy ze szkoły, z kościoła, z Pisma Świętego, z katechez. Hioba wszyscy dobrze kojarzymy, bo Hiob to biedny człowiek, którego Pan Bóg doświadczył cierpieniem. I większość naszych myśli i rozważań, tak szkolnych, jak i katechetycznych, koncentruje się wokół cierpienia Hioba, ale właśnie w tym kontekście, że te cierpienia są niezawinione. I próbujemy odnaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego Hiob cierpiał. Dlaczego ten, który był sprawiedliwy, ten, który był wierny Bogu, ten, który był bez grzechu, został dotknięty tak niesamowitym cierpieniem.
I ciągle nie mamy odpowiedzi na to pytanie. Ja niestety, moi drodzy, w tej konferencji też nie odpowiem wam na to pytanie. Ja w tej konferencji chcę wam zaproponować, abyśmy przyjrzeli się bohaterowi Księgi Hioba, czyli samemu Hiobowi, w jego reakcji na to cierpienie. Ale nie w reakcji na to, co mówią mu jego żona, jego przyjaciele, jego bliscy, ale w reakcji, wiecie, chodzi mi o podejście serca. Chodzi mi o to, jaką Hiob miał relację z Panem Bogiem. Co on miał Panu Bogu do powiedzenia. I wybrałem trzy teksty. Teksty krótkie, ale bardzo piękne. Teksty, które pokazują, jak Hiob odzyskuje grunt pod nogami. W całym swym cierpieniu, w całym swym nieszczęściu, w całym swym poniżeniu, w takim zamieszaniu tak duchowym, jak i fizycznym. Zobaczymy, co tak naprawdę Hiob myśli i dokąd zmierzają jego modlitewne westchnienia. Chcę wam też zaproponować, abyście wy, po tym jak już wysłuchacie tej konferencji, spróbowali też pomodlić się tymi trzema tekstami. Bo domyślam się, że wielu z was może teraz doświadcza trudności. Może teraz też cierpi i ma poczucie, że to cierpienie, ta niesprawiedliwość, te trudności są po prostu niezawinione. Może akurat teraz właśnie Hiob i jego postawa wobec Pana Boga ubogaci waszą modlitwę i pozwoli wam otworzyć serca wasze na Boga i na Jego łaskę. Pierwszy tekst, moi drodzy. Pierwszy tekst brzmi następująco. Choćby mnie zabił Wszechmocny, ufam i dróg moich przed Nim chcę bronić. Jest to Księga Hioba, rozdział 13, werset 15. Jeszcze raz przeczytam. Choćby mnie zabił Wszechmocny, ufam i dróg moich przed Nim chcę bronić.
Choćby mnie zabił, ufam. Kontekst tej wypowiedzi Hioba jest bardzo wymowny, bo Hiob odnosi się najpierw do swoich przyjaciół. Mówi im, że ich nauczanie, ich przemowy w ogóle w niczym mu nie pomagają. Nie są dla niego wsparciem, pociechą, lekarstwem. Nie są wyjaśnieniem całej jego sytuacji. To, co mówią o Panu Bogu, jest obrazą Pana Boga. To, co mówią, sprawdźcie sobie, kochani, sami. To jest rozdział 12, rozdział 13. No i Hiob w odpowiedzi na ich przemowy mówi im, że ich słowa w ogóle go nie leczą. Nie pomagają mu. Ale co więcej, według Hioba oni tymi swoimi przemowami obrażają Pana Boga. Przyjaciele stawiają się w roli rzeczników Boga. Takich wszechwiedzących, wszechmądrych, którzy wszystko o Panu Bogu wiedzą i z tej perspektywy, z tej pozycji znawcy Boga pouczają, pouczają Hioba. A tymczasem to, co mówią o Bogu, nie jest prawdą. I Hiob im mówi wprost: to, co mówicie, nie jest prawdą. Bóg nie jest taki według Hioba. Obraz Boga, jaki oni przedstawiają Hiobowi, to jest karykatura. Sam Hiob nie wie, jak Bóg wygląda. Tyle wie, że nie jest on taki, jakim oni go przedstawiają. Może kiedyś Hiobowi się zdawało, że wie, jaki jest Bóg. Ale teraz jedyne, co wie, to wie, że nie wie nic o Bogu. I w całej tej niewiedzy o Bogu stanowczo mówi przyjaciołom: obrażacie Boga tym, co o nim mówicie. Źle mówicie o Bogu. Kłamliwie Go przedstawiacie. To, co mówicie o Bogu, jest karykaturą. I dlatego Hiob ma swoje własne przeczucia, swoje własne intuicje. I w całym tym w centrum swej niewiedzy mówi: choćbyś mnie zabił, ufam. Choćbyś mnie zabił, ufam, mówi Hiob do Boga. I to jest niesamowite.
Hiob, nie wiedząc nic o Bogu, Hiob, nie mogąc powiedzieć nic na temat Boga, co mogłoby Boga opisać, nazwać, określić, mówi mu ufam. A tak tylko i wyłącznie czyni miłość. Miłość ufa bezgranicznie. Po człowieku, którego nie kocham, mogę się spodziewać wszystkiego. Mogę podejrzewać go o wszelkie możliwe scenariusze i bardzo się go bać. Bo w sumie, nie wiem, co mi zrobi. A Hiob mówi, nawet gdyby mnie zabił, to ufam mu. Nie ma w nim lęku. To, że nie wie, zobaczcie, to, że nie wie, właśnie to budzi w nim zaufanie do Boga. A nie wycofanie się, ucieczkę, ale zaufanie. I to jest właśnie niesamowity moment w księdze Hioba, gdzie spośród wszystkich głosów oskarżających on jeden takim jakby, wiecie, nikłym głosikiem, ledwo słyszalnym, z tego swojego całego udręczenia mówi do Boga: ufam. Ufam, bo nie wiem. Ufam, bo nie znam. Ufam w całej swojej pustce. Jedyne co ufam. Werset 15. Choćby mnie zabił Wszechmocny, ufam. I to ufam Hiobowe pomaga nam w sposób bardziej świadomy podejść do tekstu drugiego. Drugi tekst brzmi tak. Teraz mój świadek jest w niebie. Ten, co mnie zna, jest wysoko. Jest to Księga Hioba, rozdział 16, werset 19. Przeczytam jeszcze raz. Teraz mój świadek jest w niebie. Ten, co mnie zna, jest wysoko, mówi Hiob. Mój świadek jest w niebie. I tutaj też jest bardzo ważny kontekst, kiedy Hiob to zdanie wypowiedział. Hiob jest na etapie sądzenia się z Panem Bogiem, na etapie dyskusji, dyskursu. Staje do sądu przed Bogiem I odkrywa, że nie ma nikogo, kto by za nim poświadczył. Nie ma świadka, który by potwierdził, tak, Hiob jest sprawiedliwy. Jest sam. Jest sam i jest przeświadczony o swojej prawości, jest przeświadczony o swojej niewinności i potrzebuje kogoś, kto to potwierdzi, kto stanie za nim, kto stanie z nim, ale nie ma nikogo. Ci, którzy powinni za nim świadczyć, ci, którzy powinni potwierdzić prawość Hioba, czyli jego rodzina, żona na przykład, przyjaciele, oni w sumie świadczą przeciwko niemu. W długiej rozmowie Hioba, w długiej przemowie poetyckiej Hioba, problemem ostatecznie nie jest już to, że Hiob jest chory, trędowaty, zubożały, ale bardziej chodzi mu o jego cześć, honor i uczciwość. Bo to jest właśnie ta chwila, kiedy wszystko stracił. Zupełnie wszystko. Stracił swoje dzieci, stracił swoje bogactwa, stracił dom, stracił swoje hodowle, stracił zdrowie, wszystko stracił i stanął jeszcze w obronie swojego dobrego imienia. Jedyne to mu jeszcze zostało, co było godne walki i godne obrony. Jego honor, dobre imię, jego cześć, uczciwość. I nie ma nikogo, kto by nawet o tym zaświadczył. Wszyscy świadczą przeciw niemu. Nie ma rodziny, bo dawno się go wyrzekła. I dlatego Hiob mówi, żeby choć ziemia stanęła po mojej stronie. Krzyczy do ziemi. Krzyczy do ziemi, żeby nie zakrywała jego krwi, bo jego krew woła tak jak krew Abla. Rozumiecie? Dopóki plama krwi jest na ziemi, to ta plama krwi jest dowodem na cierpienie. I mówi Hiob do ziemi: ziemio, nie przykrywaj tej plamy krwi. Niech proch jej nie pokryje, bo dopóki ta plama jest widoczna, ona świadczy o moim nieszczęściu. No i Hiob właśnie szuka obrony u ziemi. Dokładnie tak samo, jak rozlana krew niewinnego Abla, który został zabity, wołała o pomstę do nieba. Hiob prosi, aby właśnie i jego krew, krew niewinnego, który jest cierpiący. Hiob prosi, aby ziemia stanęła po jego stronie, aby ziemia tej krwi nie przykrywała.
Ziemia jednak nie może świadczyć przed Bogiem za Hiobem. Więc Hiob pyta, kto może za nim świadczyć? Hiob potrzebuje świadka. I to jest właśnie kontekst jego zdania, to jest kontekst jego wypowiedzi. W tym momencie, kiedy ani ludzie, ani nawet ziemia, ani nawet pył ziemski nie mogą za nim świadczyć, Hiob mówi: teraz mój świadek jest w niebie. Ten, co mnie zna, jest wysoko. Zapamiętajcie, teraz. Mówi Hiob, teraz mój świadek jest w niebie. Widzicie, o co chodzi? Skoro nie ma na ziemi nikogo, kto by świadczył, Hiob intuicyjnie wypowiada zdanie, że teraz mój świadek jest w niebie. Bo skoro nie ma go na ziemi, to gdzie? Tak więc Hiob przeczuwa, poszukuje i odkrywa, że jak nie na ziemi, to teraz jego świadek jest w niebie. Teraz mój świadek jest w niebie, ten, co mnie zna, jest wysoko. I Hieronim, starożytny tłumacz Pisma Świętego na łacinę, to określenie ten, który mnie zna, tłumaczy jako łacińskie conscius. A conscius to od tego słowa pochodzi konsciencja, czyli sumienie. I tak naprawdę conscius, wiedza, ten, który mnie zna, ale sumienie, które znamy teraz, które teraz zostało utworzone w języku nowożytnym od konsciencja, to tak naprawdę konsciencja to jest ktoś, kto zna razem ze mną. I nie chodzi o to, że zna mnie, tylko to jest konsciencja, czyli ten, który zna razem ze mną. I to jest ważne. Konsciencja. I to jest coś takiego, że razem się znamy. Razem mamy wspólne poznanie. I Hiob tak już w tym momencie nie jest sam z własnym poznaniem samego siebie, ze swoją oceną swojego postępowania i życia, z tym, jak widzi siebie własnymi oczyma we własnym sumieniu. Nie sam, bo jest jeszcze ktoś, kto go zna, kto ma z nim konscjencję.
Teraz mój świadek jest w niebie, ten, który mnie zna. Czyli jest ktoś, kto nie tyle co go zna, co zna Hioba, ale ma wspólne z Hiobem poznanie tego, kim jest Hiob. Jest ktoś, kto widzi Hioba tak samo, jak siebie samego widzi Hiob. Mają wspólny ogląd na tę samą sytuację. I Hiob mówi, że teraz mój świadek jest w niebie. Teraz mój świadek jest w niebie. Kogo ma na myśli? Nie wiemy. Bo nawet tekst biblijny nie daje nam wprost odpowiedzi na to. Ale możemy wyczytać z tego tekstu, że ten tekst już opisuje nadzieję Hioba. Już wskazuje na to, że w Hiobie rodzi się nadzieja. I to zdanie jest zdaniem, które w sposób wyraźny pociesza, podprowadza go do utwierdzonej nadziei, do utwierdzonej radości, do utwierdzonego zaufania, chociaż tak naprawdę on nie potrafi tego świadka w niebie zidentyfikować. Nie potrafi go nazwać. Nie potrafi tego kogoś, kto widzi tak samo jak on, wskazać wprost. Po prostu w niebie, wysoko, jest tam świadek, który widzi go tak samo, jak on widzi siebie samego i który świadczy o nim, świadczy za nim i świadczy z nim. I nie dowiemy się z księgi Hioba, kto to jest. Najprawdopodobniej nie jest to po prostu sam Bóg. Bo gdy się czyta właśnie ten 16 rozdział, to obraz Pana Boga w tym rozdziale jest dość dramatyczny. Bóg przedstawia się Hiobowi właśnie w tym rozdziale jako taka bestia, która potrafi potargać, zgruchotać grzbiet. Bóg przedstawia się mu jako łucznik, który do niego celuje, jako wojownik, który z nim walczy. Wszystko tylko nie świadek. Więc owszem, możemy powiedzieć Bóg jako świadek, ale tak jak On go zna, to raczej nie. Jest w niebie świadek, mówi Hiob. Hiob tego do końca nie rozumie, ale ma w sobie przeczucie, które my dzisiaj z łaski Bożej potrafimy rozwiązać.
My, którzy świadomie nosimy w sobie godność dzieci Bożych. My, którzy jesteśmy ludźmi Nowego Testamentu, Nowego Przymierza. My wiemy, dzisiaj wiemy, dzięki łasce Bożej, że mamy za sobą, że my mamy za sobą w niebie wiernego świadka, że mamy w niebie obrońcę. Mamy tego, który nas broni przed Bogiem zawsze. Mamy w niebie obiecanego nam przez Jezusa Chrystusa Parakleta. Teraz mój świadek jest w niebie. Hiob w całym swym udręczeniu, w całym swym poniżeniu jest podprowadzony do progu tajemnicy Parakleta. On doskonale wie, że jednak z tym rozpoznaniem, jakie ma co do siebie samego, nie jest zostawiony sam. Musi być ktoś, kto potwierdzi jego prawość. Musi być ktoś, kto zaświadczy o tym, że on jest sprawiedliwy, że jest niewinny, że jest prawy. I ten ktoś musi świadczyć już teraz. Teraz jest to świadectwo przed Bogiem w momencie, kiedy Hiob cierpi. Nie jest to odłożone w czasie. Nie jest to odłożone do momentu, kiedy Hiob umrze i stanie przed Bogiem. Nie aż do czasu sądu ostatecznego, gdzie kiedyś ktoś tam stanie w obronie Hioba i wytłumaczy Panu Bogu, że jednak Hiob był sprawiedliwy. Hiob mówi, że teraz mój świadek jest w niebie. Teraz. Teraz go broni. Teraz za nim świadczy. I to teraz, kiedy Hiob doświadcza cierpienia, teraz, kiedy Hiob jest sponiewierany, teraz, kiedy Hiob jest zdruzgotany, teraz właśnie w niebie stoi świadek i mówi do Boga, ten jest sprawiedliwy. Ten, który cierpi, jest sprawiedliwy. I Hiob w całym tym swoim cierpieniu, gdy po prostu już dobijają go wszelkie rozterki i już czuje się bezsilny tak na ciele, jak na duchu, żeby cokolwiek jeszcze w sobie wskrzesić, On ma intuicję, ma przeczucie, że gdy on tam, gdzieś tam w błocie, w syfie jest poniewierany, w niebie ktoś mówi Bogu, to jest człowiek honoru. To jest człowiek godny, by spojrzeć na niego i dać mu łaskę. Teraz ten, kto świadczy przed Bogiem. On go nie musi znać, ale wie, że jest. Moi drodzy, poznawszy dwa teksty, za chwilkę w drugiej części mojej konferencji przedstawię Wam jeszcze trzeci tekst. Ale zanim wysłuchacie drugiej części, proszę Was, włączcie sobie filmik przygotowany przez naszych wolontariuszy, który mówi o cierpieniu Hioba, o jego rozterkach. Jest to podejście poetyckie. Jest to wiersz o Hiobie, ale to pomoże nam jeszcze lepiej i z pełną świadomością wejść w drugą część konferencji. Właśnie znając już tekst dotyczący ufności, choćby mnie zabił, ufam. Znając tekst, teraz mój świadek jest w niebie, czyli tak naprawdę autentyczne reakcje Hioba na cierpienie. Spójrzmy teraz na Hioba z perspektywy poezji i rozważań dotyczących tego, no właśnie jak, dlaczego, by w trzeciej części, przepraszam, by w drugiej części konferencji zobaczyć, co dzieje się dalej w sercu Hioba i w całym jego nieszczęściu.